Dobry wieczór, kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo serdecznie na Magicznej, moi drodzy, w niedzielę. Będziemy sobie teraz, kochani, oczywiście robić tarocika tygodniowego, który będzie tutaj obejmował czas od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego stycznia włącznie. Słuchajcie, karty mam wstępnie przetasowane, zaraz sobie je przełożymy, słuchajcie, na trzy i za porządkiem będziemy dla każdego znaku wyciągać po dwie karty, żeby zobaczyć, jakie kluczowe rzeczy zadzieją nam się, moi drodzy, w tygodniu u każdego z Was. No i oczywiście będziemy to potem uzupełniać dnióweczkami każdego dnia, więc tak, żeby zobaczyć, co poniedziałek, wtorek, środa, czwartek będzie Wam tutaj, kochani, chciał wnosić, więc jeżeli ktoś jest nowy na kanale, zachęcam również do odwiedzin Magicznej Chaty, słuchajcie, zawsze z rana, w każdym dniu, kiedy właśnie dopowiadamy sobie tarota tygodniowego. No okej, więc robimy sobie, kochani, przełożenie, co u każdego znaku zodiaku wydarzy się do końca przyszłego tygodnia. To jedna karta odwrócona, taka dosyć niefajna, ale nie zwracamy na to uwagi. Słońca lecimy. Za porządkiem. Co u baranka? E, słuchajcie, bierzecie sprawy w swoje ręce. E, bardzo globalnie tutaj nad czym się, kochani, skupiacie, uzmysławiacie sobie też przede wszystkim jakieś pewne rzeczy, bo pokazuje mi się karta tła jako królowa mieczy. Muszę za coś się zabrać, muszę coś przemyśleć, muszę szeroko otworzyć na coś oczy, muszę poukładać pewne sprawy, sprawy, być może plany, być może strategie, być może koncept rozmowy, z którą tutaj gdzieś musicie jakąś taką rozmowę z kimś, kochani, przeprowadzić. Może, kochani, musicie odkryć czyjeś szachrajstwo, czyjeś manipulacje, czyjeś jakieś mydlenie Wam oczu, bo jak najbardziej, kochani, to też może o tym świadczyć, ale gdyby to nie była karta osobowa czyjaś, to Wy tutaj, kochani, tak jakbyście w tym tygodniu musieli rozpocząć jakiś plan, jakieś um, czyny, coś tutaj trzeba zacząć działać, robić. Być może trzeba z kimś bardzo ważne rzeczy omówić, um, albo też i nawet nie omawiać, ale Wy same musicie tutaj jakby głowę um, uruchomić, aby to wszystko pospinać i poukładać i zabrać się za jakąś pracę. Główna karta wiodąca pokazuje Was, że macie tutaj multum rzeczy do załatwienia, albo przynajmniej powinniście za coś się zabrać. Co u byka? Byk ma, kochani, bardzo poważną ofertę, bardzo poważną propozycję, taką dosyć intratną. Albo też tudzież, moi drodzy, może to się też, no właśnie, słuchajcie, karta sprawiedliwości, być może, kochani, jakieś, powiedziałabym, prawdy wychodzą na jaw, jakaś karma się dopełnia. Słuchajcie, ja bardzo często, kiedy właśnie widzę tą kartę jako tło wasze, widzę tutaj jakieś sprawy karmiczne. Widzę tutaj, kochani, że jeżeli były jakieś, powiedziałabym, złe obroty sytuacji idące na waszą niekorzyść, To bardzo wielce prawdopodobne, że, moi drodzy, coś się teraz zaczyna prostować. Dla przypomnienia, dzisiaj, moi drodzy, jest dwudziestego pierwszego stycznia. Dzisiaj Pluton wychodzi, słuchajcie, ze znaku Koziorożca. Pluton bardzo zimna, bardzo taka, bym powiedziała, niekoniecznie fajna planeta, która gościła dosyć długo w czterech, w czterech znakach zodiaku, bo chyba piętnaście lat cyklu tam żeście mieli. Więc u co niektórych, kochani, być może no tutaj jakieś odzwierciedlenia, bo macie styczność z owym znakiem, mogło tutaj bardzo mocno rzutować. Ale słuchajcie, nie, niekoniecznie musi tutaj chodzić o sprawy karmicznie. To jest po prostu gdzieś jakieś rozważania, jakieś decyzje, jakieś e, sytuacje, kochani, em, rozmów bardzo konkretnych i poważnych, być może jakieś formalności i jakaś intratna propozycja, jakaś deklaracja, jakieś wyznanie. Co dzisiaj, kochani, u bliźniąt? U bliźniąt w dniu dzisiejszym jest karta mówiąca o tym, że, to znaczy na cały tydzień, jakieś podejrzliwości, jakaś nieufność, jakaś sytuacja, gdzie wy tutaj pewności co do pewnych spraw nie macie, a może to się, kochani, tyczyć być może uczuć miłości, bo widzę tutaj mm, jakiś taki proces, w którym być może ktoś Wam tego nie odwzajemnia, co Wy komuś dajecie, bo tutaj jest taka karta, że ktoś wychodzi do kogoś z uczuciami. Oczywiście to też może być na odwrót, tak? To może być sytuacja, że to Wy kogoś odrzucacie albo Wy macie słaby związek i Wy teraz, kochani, zastanawiacie się bardzo grubo, czy to ciągnąć. Może też tak być, że to Wy się o kogoś staracie, ktoś Wam te uczucia odrzuca. No i tutaj, kochani, chodzi Wam po głowie, dlaczego tak jest, czujecie się nieswojo, niekomfortowo i nieufnie. Coś Wam tutaj nie pasuje. No i oczywiście alternatywnie może tak być, że to skoro to Wy odrzucacie czyjeś względy, tak? Ktoś się tutaj stara, ktoś próbuje tutaj coś wskrzeszać, a Wy czegoś nie chcecie, no to faktycznie, moi drodzy, może tutaj wzrosnąć nieufność, dlaczego tak jest. Miejcie to na uwadze. Jeżeli chodzi o raka, u raka w tym tygodniu, słuchajcie, sekrety, tajemnice, jakieś rzeczy, które być może były, słuchajcie, za kulisami, były niedopowiedziane. Bardzo często tak jest. I karta wiodąca mówi, że ktoś tutaj, kochani, zdaje sobie z tego sprawę. Ktoś bardzo trzeźwo na jakąś sytuację patrzy. Król Mieczy zawsze pokazuje genialnego stratega, który po prostu wie, który po prostu potrafi coś prześwietlić, który po prostu szeroko otwiera na coś oczy, który, kochani, musi tutaj gdzieś być może, widząc pewne rzeczy, opracować jakiś plan. Ale coś jest ukryte, coś jest w tajemnicy. Może też oczywiście, kochani, być tak, że to jest jakby taka sytuacja, że w tym tygodniu rakom będzie bardzo dobrze podpowiadała intuicja, wasze wizje, wasze sny. I tutaj dzięki, powiedziałabym, tej intuicji, czy jakimś innym właśnie takim pobudkom, które gdzieś się Wam pojawią, Wy stwierdzicie, a co, no to teraz to ja już wiem. No i raki gdzieś tutaj mogą zechcieć, kochani, podjąć jakieś konkretne działania w kierunku czegoś tam, tak? Jeżeli chodzi o lwa.
U lwa pojawia się karta sądu ostatecznego. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, co jest na spodzie. Karta cesarzowej. Upewniacie się, kochani, w czymś bardzo mocno, możecie rozkwitać, możecie ożywać, bo tutaj w tej sytuacji ośmielę się to powiedzieć, bo sąd, kochani, bardzo często po prostu pokazuje sprawy formalne albo ostateczne rozmowy, ale przy tej karcie, którą mamy, to też może być opcja pod tytułem, że słuchajcie, lew gdzieś w pewien sposób oczyszcza się z czegoś, uzdrawia się z czegoś, nagle, słuchajcie, dostaje skrzydeł, nagle ma jakby taki proces, w którym zaczyna życie od nowa, czuje, że się lepiej, czuje, że coś dobrze się rozwija, czuje, że tutaj, moi drodzy, coś kwitnąco się zadziewa, no i tutaj upewnia się w czymś, czego być może nie był pewien nieco wcześniej. Jeżeli chodzi o pannę, słuchajcie, niejasności, nieścisłości, tajemnice, obawy, lęki, smutki, tęsknoty, to jest karta wasza wiodąca. I słuchajcie, wiadomości, które za tym idą. Być może, słuchajcie, z kimś przeprowadzicie rozmowę albo potoczy się coś tak, a nie inaczej, co sprawi, że tutaj faktycznie zaczniecie żyć jakimś niepokojem, jakimś lękiem w tym tygodniu, jakimiś smutkami albo taką niewiedzą, co wy dalej macie robić. Bo to jest karta komunikacji. Całkiem możliwe, że drogą komunikacyjną coś tutaj przyjdzie, tak? I teraz wy się czujecie niepewnie, co dalej trzeba zrobić. To też mogły być jakieś sprawy, które ruszyły się z miejsca i toczą się tak, że wy teraz nie wiecie tak naprawdę, co dalej z czegoś tam wyniknie. I panna ma taki problem troszeczkę do, to znaczy taki, taki, taki zamysł, znaczy ma, daje mu to do myślenia, co dalej z tego wszystkiego wyniknie. Co uwagi w tym tygodniu, waga jest, słuchajcie, bardzo mocno nastawiona na zdobycie jakiegoś celu yy, i tutaj i rozpoczęcia, kochani, czegoś nowego. Tak bym to powiedziała. Yy, może się dotyczyć oczywiście, kochani, wszystkiego, bo... O Jezu, czekajcie, tutaj źle zrobiłam. O, sorry, nie ta karta. Cofamy ją, bo ja ją wzięłam ze spodu. <laughs> Wzięłam ją ze spodu. Karta, słuchajcie, waga jest bardzo mocno nastawiona na jakiś pewnego rodzaju cel i chce, kochani, zrzucić z siebie jakiś ciężar. Tutaj ewidentnie na spodzie pokazuje się karta, że waga była czymś dobita, była czymś, słuchajcie, bardzo mocno przytłoczona, miała, słuchajcie, takie mocne, takie dobicie życiowe, zawodowe, obowiązkowe, bo to może być oczywiście wszystko, aczkolwiek ja tutaj właśnie widzę bardziej, że wasze myśli bardzo mocno, kochani, tutaj były dobite czymś. Nie czułyście się szczęśliwe, bo tutaj ewidentnie widać, jestem zmęczony, jestem zmęczona, jestem dobita, przytłoczona, ledwo zipię, ale gdzieś ten tydzień przynosi Wam ukojenie, tak jakby byście chcieli ten ciężar ze swoich pleców zrzucić. Co u Skorpiona? U Skorpiona, kochani, pojawia się decyzja co do kwestii relacji związku, podpisania umowy, bo to też są bardzo często umowy biznesowe, umowy o pracę, porozumienia z kimś, Wiecie, jakieś takie, no takie formalności, czyli okej, okej, zgadzam się, przystanę na to, może podpisujecie jakieś, słuchajcie, umowy, niekoniecznie o pracę, ale jakiekolwiek inne, jak najbardziej. Porozumienia w partnerstwie, dogadania się z kimś, tutaj również jak najbardziej, ale powstają jakieś konkretne decyzje. Oczywiście o, o to wszystko, co powiedziałam, ale również jakieś decyzje tyczące się związku, relacji, więc to też miejcie, skorpiony, na uwadze. Za to, słuchajcie, u strzelca jest czas płakania nad rozlanym mlekiem, bo strzelec czegoś nie ma. Nie wiem, kochani, czego, no bo tutaj no, pokazują nam się oczywiście, słuchajcie, karty bardzo mocno po prostu mówiące i pokazujące czas, w którym płaczemy nad czymś, coś może uczuciowo tutaj nie stykać, moi drodzy, może chcemy się z kimś rozstać, może się rozstaniemy, może mamy odrzucone uczucia, może gdzieś te nasze życie emocjonalne, to znaczy wasze, nie jest tutaj do końca komfortowe i nie ma się z czego cieszyć, ale widzicie po prostu, że nie ma w waszym życiu czegoś. Raczej mogło tutaj wychodzić o sytuację emocji. Nie mam czegoś i nie będę mieć. Tutaj jest brak życia, brak rozwoju, brak powodu do czegoś, co by mogło strzelca cieszyć. Dosyć ciężki tydzień. Dwie karty, kochani, tak naprawdę smutku mi się tutaj pokazują. Jeżeli chodzi o koziorożca, słuchajcie, koziorożec ma zranione serducho z jakichś pewnych przyczyn. No tutaj, słuchajcie, może ktoś się postarać o sytuację, w której zwyczajnie, no tutaj koziorożcowi może być gorzej, może być źle. I to może, kochani, tyczyć się jakiegoś rozwoju. Może liczycie na to, że coś pójdzie do przodu i nie pójdzie. Względnie, kochani, jakiś problem z jakimś wyjazdem, z jakimś ruszeniem do przodu. To może też zwyczajnie, kochani, się nie powieść i tutaj będzie powód do smutku, no bo nie chcę powiedzieć uważajcie za kierownicą, bo tam może coś się wydarzyć, tak? Ale uważajcie również. Jak najbardziej. Jest Wam smutno po prostu z jakiegoś powodu, że albo coś rusza w niewłaściwą stronę, albo że coś nie może ruszyć, albo że jakieś plany Wasze, być może wyjazdowe, czy jakiekolwiek inne plany, które mają ruszyć coś z miejsca, mogą nie ruszyć e, po prostu zwyczajnie w tym tygodniu. Jest tu jakiś opór, tutaj konie stają dęba, nie chcą iść naprzód, tak? Kimkolwiek ten koń by nie był. Jeżeli chodzi o wodnika, słuchajcie, u Was bardzo dobra energia, przynajmniej się pokazuje, ale energia, która jakby pokaże, że będziecie już mogli wreszcie się od czegoś odciąć. Słuchajcie, czasami i to jest dobre, tak? Bo wiemy, o co chodzi, że tutaj w karcie odejścia, w karcie tego, że coś już można zostawić, odejść, pójść dalej, nie wracać do czegoś, to bardzo dobrze czasami, bo moi drodzy, jeżeli coś już chcemy zostawić za sobą, to warto. I tutaj ewidentnie, kochani, pokazują się właśnie karty, że wodnik będzie miał dobrą energię do tego, żeby wreszcie coś zostawić. W Was ta energia wzrasta, Wy tutaj możecie sobie wytyczyć jakiś nowy cel, albo pojawia się cel, który umożliwi Wam odejście, zostawienie czegoś już za sobą, odcięcie się od czegoś, kogoś. I jeżeli chodzi o ryby, słuchajcie, tydzień jakby bardzo mocno pokazujący Was w trybie bezpieczeństwa, stabilizacji, takiego dobrobytu, pracy, zasobów, być może, słuchajcie, jakichś rzeczy, które trzeba też poukładać, zaplanować. Wy coś bardzo wyraźnie i bardzo klarownie możecie w tym tygodniu, moje drogie ryby, zobaczyć. No i tutaj dzięki temu wyraźnemu zobaczeniu, kochani, czegoś można tutaj faktycznie gdzieś jakieś pewne plany przedsięwziąć, zrobić, tak, bo tutaj as mieczy, on jest mieczem prawdy. Zdaję sobie sprawę, wiem czego chcę, mogę teraz coś poukładać i to może tyczyć się, kochani, właśnie jakichś wydatków, finansów, pracy, rozwoju, rozkwitu, słuchajcie, i tego typu tutaj jakby, no, aspektów. Słuchajcie, no tygodnióweczka nam przeszła naprawdę wybitnie szybko, aż mi jakoś dziwnie jest, słuchajcie, bo naprawdę z reguły, słuchajcie, siedzimy dłużej nawet nad dniówką i teraz aż powiem Wam, głupio mi tą, dniów, tą tygodniówkę nawet opublikować. Um, Słuchajcie, nie wiem, może coś w zastępstwie sobie zrobimy tutaj, może coś od strony, nie wiem, dłuższych tych dniówek albo jakichś dodatkowych zastępczych tematów, bo naprawdę, słuchajcie, nie wiem jakim cudem minęło tak naprawdę tylko trzynaście minut od zrobienia tych wszystkich kart. Jak Boga kocham, sądziłam, że to wszystko nam zejdzie przynajmniej z pół godziny, jak zazwyczaj. No słuchajcie, jeżeli macie tutaj jakieś, będziecie mieć jakieś żale do mnie na tą okoliczność, to śmiało piszcie, ja każdą krytykę przyjmuję, bo krytyka też czasami jest bardzo mocno, kochani, budująca i pomagająca się lepiej rozwijać, ale życzę Wam, kochani, żeby ten tydzień naprawdę był dla Was wszystkich mega piękny, mega wspaniały, a my widzimy się, kochani, na kartach dopowiadających to, co tutaj leży, kochani, w dniu jutrzejszym w okolicach godziny dziewiątej. Buziaki.